Tylko na kanale Z serca Pisane. Życiowa układanka. Poznaj losy trójki przyjaciół. Magdy, Witki i Jędrzeja.
W poprzednim odcinku Magda pomówiła z ojcem na temat Kamila, a wieczorem odbyła się kolacja, podczas której Misiek podziękował dziewczynom za opiekę. Wznieśli toast za trójkę. Noc minęła spokojnie i Witka tylko raz zajrzała do przyjaciela. Tym razem udało jej się zasnąć na kanapie i to w piżamie. Sukces. Obudziła się po ósmej godzinie. Dzień był pochmurny i ponury. Leżała w łóżku i próbowała opracować plan na tydzień roboczy. Nocki i wieczory będzie na miejscu, więc opiekę Jędrzej będzie miał zapewnioną. Witka? Usłyszała jego głos z pokoju. Już idę! Zaplątał się w pierzynę. Poczekaj, nie ruszaj się, zaraz to odkręcę. Położysz się przy mnie? Spytał, kiedy skończyła poprawiać pościel. Na moment się zawahała. Tylko się trochę posuń, uśmiechnęła się pod nosem. Już po chwili leżeli ramię w ramię. No i co dalej? Zagadnęła. Nic. Chcę cię mieć koło siebie. Wzruszył ramieniem. Jak ci się dzisiaj spało? Zagadnęła po dłuższej chwili ciszy. Dobrze. Nie obudziłem się ani razu. Swoją drogą te tabletki są lepsze od tych szpitalnych. Przy tamtych dwie godziny i ból znów narastał, a teraz przechodzę płynnie na kolejne dawki. A żebra? Chciałbyś bandaż założyć? Mężczyzna bawił się jej palcami. Myślałem o czymś innym. No. Ułożyła się na boku i patrzyła bezpośrednio na rozmówcę. Uważam, że od bandaża byłby lepszy taki gorset zapinany na rzepy. Bandaż uciska, ale nie za bardzo usztywnia, argumentował. Witka chwilę myślała nad jego słowami. Sądzę, że warto spróbować. A macie tu gdzieś sklep medyczny? Zmierzę cię i załatwimy sprawę. Może nawet na początku tygodnia. Jak zwykle była chętna do pomocy. Później poszukam w necie, odparł i ucichł. Witka? Hmm? Przykryła się bardziej. Było jej chłodno. Mogę ci zadać osobiste pytanie? Dawaj. Przyczesała mu włosy palcami. Jesteś dziewicą? Ręka zamarła w powietrzu. Wystarczy tak lub nie, jeśli w ogóle chcesz odpowiedzieć. Spojrzał na nią uważnie. Kiedy był pewien, że już nie odpowie, odezwała się. Mam to za sobą. Ściągnęła usta i położyła się z powrotem na plecy. Zmarszczył brwi. Cosik przymało entuzjazmu jak na tak wspaniałą rzecz. Chyba że nie była wspaniała. Przepraszam, nie powinienem pytać. Uścisnął jej dłoń pod pierzyną.
W sumie nic się nie stało. Pytanie jak każde inne, nadrabiała miną. Nie jesteś przechodniem na ulicy. Zrobiło mu się głupio, przesadził. Magda zareagowałaby zupełnie inaczej, a czasami zapominał, jak bardzo dziewczyny się różnią. Heniek? Jemu odbiło na moim punkcie. Moi bracia to nie są bezmózgie brutale, wiesz? On łaził za mną wszędzie, a raz zachciało mu się macanek w szopie. Nie było w tym nic miłego. Absolutnie do niczego nie doszło, bo naszedł nas Remek. Potem Heńkowi już nie było do mnie po drodze. Zrobiła przerwę, jakby zbierała myśli. A później przyszły wakacje. Na końcu wsi jest taki okazały dom ze starej cegły. No na początku to ona była stara, ale z czasem dobudowywano nowe elementy i dom się rozrastał. Nikt nie wiedział, skąd woźnice mieli na to pieniądze. Zazdrość ludzka tworzy kuriozalne scenariusze. Każdy pamiętał chudego chłopaka od woźniców, który miał zawsze swoje drogi. Nie interesowała go gospodarka. Szkoła też nie. Jednego dnia po prostu wyjechał. I tak jednego wrócił. Tyle, że nie był już chudym patykiem, a rosłym mężczyzną. Miał ciemne, prawie czarne włosy i oczy w kolorze gorzkiej czekolady. Jędrzej widział, jak zamknęła oczy, żeby lepiej sobie przypomnieć wygląd chłopaka. Był wysoki tak jak ty i miał duże dłonie, ale to u nich rodzinne. Nawet ich córki miały takie ręce, nad czym stale ubolewały. Zakochałaś się? Spytał cicho. Otworzyła oczy. Pierwszy raz nie miałam kontroli nad tym, co robię. Wszystko działo się jakby bez udziału mojej woli. Oj, znał to uczucie. Najpiękniejsze i najstraszniejsze zarazem. Nie tylko on zmienił się fizycznie przez te lata, przełknęła ślinę. Nie poznał mnie po powrocie. Jechałam traktorem do domu, a on szedł wzdłuż drogi. Machał ręką z daleka. Poznaję maszynę Charzewskich, zawołał, kiedy się zatrzymałam. Podrzucisz mnie w tamtą okolicę? Do Woźniców jadę, spytał. Kazałam mu wsiąść i ruszyliśmy. Coś w głosie Tusi się zmieniło i Jędrzej spojrzał na nią. Patrzyła w sufit i uśmiechała się. O Boże, aż jęknął w duchu. Takie wspomnienia nigdy się nie zacierają. Jechaliśmy w milczeniu, wszak w traktorze jest dość głośno. Zapytał jednak o moich braci, co porabiają. Pytał po nazwisku. Wreszcie spojrzałam na niego i kiedy usłyszał mój głos, coś go tknęło. Witka! Krzyknął. To ty! Był w szoku. Nie ma szpiegów. Teraz przyjaciółka roześmiała się, a Misiek nie mógł powstrzymać swojego uśmiechu. Potrafił sobie wyobrazić Wicię w tamtej sytuacji. A włosy jak ci ściemniały. Zachwytom nie było końca.
A ty go poznałaś od razu? Był ciekaw? Dopiero jak się odezwał z bliska. Zjedź na bok, polecił i położył dłoń na kierownicy. I kiedy to zrobiłam, pochylił się i pocałował mnie, ale tak jak facet. W jednej chwili nie wiedziałam, gdzie się znajduję. I to było to uczucie, które zapiera dech w piersi, powoduje, że całe ciało cię pali i strasznie coś chcesz, a nie wiesz co. Heniek tylko budził we mnie odrazę. Westchnęła. Towarzysz również się rozmarzył. Chwilę panowała cisza. Miał magię w rękach. Serce biło jej szybko, kiedy kontynuowała opowieść. Pięknie się śmiał i był bardzo silny. Nie wiem, co on robił za tą granicą, ale zdecydowanie mu posłużyło. Finansowo również. Stąd przebudowy domu woźniców. Spędzaliśmy ze sobą każdą wolną chwilę. Z tym, że on nie pracował, a ja strasznie pilnowałam, żeby nie dowiedział się, czym ja się zajmuję. Tu Jędrzej otworzył oczy. Przestało mu być miło. Jej ton głosu też się po chwili zmienił. Był doświadczonym życiem mężczyzną, choć nadal tak młodym. Mówił płynnie po angielsku. Słyszałam, jak czasami rozmawiał przez telefon. Nie rozstawał się z laptopem. Prezentował zupełnie inny świat niż ten, który znałam ja i jego rodzice. Przećwiczył mnie na wszystkie strony, jeśli wiesz, co mam na myśli. Starała się być poważna, bo misiek odchrząknął. I raz przyszedł o nieumówionej porze. Chciał mnie zaskoczyć. Udało mu się w pełni. Akurat klęłam jak szewc, bo jakaś śruba nie chciała puścić. Kopnęłam skrzynkę z narzędziami i kiedy przechodził obok szopy, ten dźwięk przykuł jego uwagę. Zajrzał do środka i zamarł. Nie było zwiewnej sukienki na ramionczkach we wzór kwiatowy. Nie było dwóch długich warkoczy. Były spodnie po młodszym bracie i flanelowa koszula w kratę. Smar na twarzy. Głos jej zadrżał. Witka. Miśkowi było autentycznie przykro. Uścisnął jej dłoń, a ona oddała uścisk. Odwrócił się na pięcie i poszedł. Spotkaliśmy się jeszcze tego samego wieczoru. Niby wszystko było po staremu, ale ja już czułam, że się zawiódł, że nie tego chciał od swojej dziewczyny. A potem przyszła jesień, październik. Czekałam na niego pod naszym drzewem tam, gdzie zawsze. Przyszedł. Jeszcze próbował czarować, jeszcze zagadywał, aż zapytałam w końcu, o co chodzi. Wyjeżdżam, Witka, idę na studia. Do Warszawy, usłyszałam. Nie byłam w stanie wydobyć z siebie słowa. Ujął mój podbródek i spojrzał w oczy. Niezłe z ciebie ziółko, Witka. Ten, kto cię dostanie, nie będzie żałował. To były jego ostatnie słowa. Zapadła cisza. Dupek. Po chwili odezwał się Jędrzej. Naprawdę przeżył to razem z przyjaciółką. Dupek.
Dupek, zgodziła się z nim. Dowiedziałam się, że pytał o mnie we wsi, jak się prowadzę, czym się zajmuję. Nie byłam dobra na jego partnerkę, nie tego chciał. Ale do macania byłaś dobra, nachmurzył się Misiek. Przepraszam. Nie szkodzi. Nigdy nie czynił żadnych wyznań. Nie było wielkich słów, obietnic. Żyliśmy chwilą. Ale cię zranił, bo byłam naiwna. Wakacyjna miłość. Ktoś zaczyna opowiadać, a ty już wiesz, jak to się skończy. Była zła. Odrzuciła pierzynę i wstała. Więc nie mam zamiaru wiązać się z nikim. Chcę pracować w tym, co kocham i nie będę szukała na siłę faceta, bo wszystkim im przeszkadza, że trzymam śrubokręt w ręce. Myślisz, że Kamil jest inny? Jak przyjdzie na warsztat, to patrzy na Magdę jak... Och! Machnęła ręką i wyszła z pokoju. Co ty powiedziałaś? Zawołał za nią. Witka! A niech go, jeśli nie wstanie i nie pójdzie za nią. Rozejrzał się za kulą i po męczącej chwili wkuśtykał do pokoju. Stała przy oknie, a wzrok miała nieobecny. Wicia... Odwróciła się szybko. Co robisz? Nie wstawaj! Doskoczyła do niego. Nic mi nie będzie. Usiadł ciężko na kanapie. Tusia, powiedz mi, co masz na myśli, mówiąc o Kamilu? Zrobiła minę świadczącą o tym, że za dużo powiedziała. Och, nie och, tylko mów. Przecież to tylko dla mojej informacji. Nie ustępował. Misiek, to są tylko moje obserwacje i absolutnie nie wolno ich przekazywać Magdzie. Patrzyła mu w oczy. Milczę jak grób, obiecał. Stanęła w rozkroku, oparła dłonie na biodrach i językiem zwilżyła usta. Sądząc po moich obserwacjach, paniczykowi w ogóle nie odpowiada, że Magda pracuje na warsztacie. Normalni ludzie rozmawiają o pracy przy takiej czy innej okazji. On się nigdy nie interesuje, co Magda aktualnie porabia. Być może rozmawiają o tym w domu, ale przecież to aż korci, żeby zajrzeć przez ramię i pytanie nasuwa się samo. Przecież to takie ciekawe, jakbyś operował człowieka. A faceci mają we krwi motoryzację. Ale to jeszcze nie wszystko. Nie znosi naszych ubrań roboczych. Mnie to ni grzeje, ni ziębi, ale Magdzie czasami dogryza. Wzdycha teatralnie, jak się czymś ochlapie czy usmaruje. Ona zdaje się tego nie zauważać, ale jaka jest prawda, nie wiem, nie pytam. Pamiętam jego reakcję podczas spotkania u Magdy, wtrącił Jędrzej. Nazwał wasze ubrania szmatami. Ależ mnie wtedy wkurzył. Przecież te ubrania niczego wam nie ujmują. No przestań, nie wytrzymała Wicia. Przecież wiem, jak obie wyglądamy, choć szmaty to zdecydowana przesada. Nie wiesz, jak wyglądacie. Widzicie plamy, a facet patrzy inaczej. Tłumaczył i był przy tym całkiem poważny. Mam ci jeszcze raz włączyć zdjęcia z sesji? Zamilkła i przestąpiła z nogi na nogę. Może masz rację, nieważne. Odchyliła głowę do tyłu i wypuściła powietrze. Nie podoba mi się to wszystko. Nie umiem na razie określić, co konkretnie mi się nie podoba, ale mam złe przeczucie.
Przeczucie? Zmarszczył brwi. Te przeczucia mogą się pokrywać z jego informacjami. To znaczy? Za szybko naznaczy. Po prostu boję się, że Madzia ucierpi na kontakcie z nami. Ze mną, chciałaś powiedzieć. Zrobił się czujny. Ale Jędrzej, ona przyjechała tu w środku nocy. Wyszła od niego z łóżka. Co byś pomyślał na jego miejscu? Wyrzuciła z siebie. To zależy, zaczął. Od czego? Zacisnęła usta i ściągnęła brwi. Od tego, co mu powiedziała. A z tego, co wiem, powiedziała, że wraca do ciebie. To też nie jest dobre, bo on mnie nienawidzi. Nie zdziwiłabym się, gdyby te wszystkie akcje na warsztacie były mu bardzo na rękę. O czym ty mówisz? Zaalarmowała go. O niczym. Był po prostu bardzo kontent, jak Śmiałkowa wściekała się na nas. A Magda wspomniała mi mimochodem, że odwodził ją od przyjazdu po mnie na wieś. Tłumaczył, że tyle złego mnie już spotkało, że na pewno mi zbrzydło. Puzli przybywało, tylko mężczyzna nijak nie mógł ich ze sobą scalić. O, Magda dzwoni. Pewnie chce wiedzieć, jak się czujesz. Poszła szybko do sypialni, tam, gdzie zostawiła telefon. Tego samego dnia wieczorem odbyła się telefoniczna konferencja dotycząca opieki nad chorym w tygodniu. Ustalili między innymi, że do zdjęcia szwów postarają się załatwić wizytę domową. Nikt nie chciał powtórki z piątku. Przed wyjściem Wicia przyszykuje przyjacielowi śniadanie i inne przekąski na zimno. Wszystko będzie miał w zasięgu ręki, tak żeby nie musiał wstawać. Obiad będą jedli wspólnie po pracy. Wcześniej Witka przygotowała mieszkanie Miśka, tak by był jak najmniej narażony na upadki w drodze do toalety. Poodsuwała szafki i pochowała dywaniki. Teraz nie musiał niczego omijać. No i wymógł na niej, że ma korzystać z jego samochodu. Dużo było dyskusji, ale ostatecznie się zgodziła. Musi robić zakupy i przemieszczać się sprawnie po mieście w razie nagłej potrzeby. No i tak nadszedł nowy tydzień. Witka przejęta nie spała od piątej godziny. Wstała, przygotowała wszystko na dzień dla Miśka. Wyjdzie w praniu, na ile ich plan się sprawdzi. Po cichu weszła do sypialni i przyłożyła dłoń do czoła przyjaciela. Było chłodne. Tusia? Przebudził się. Wszystko dobrze, przepraszam, że cię obudziłam. Przyniosłam śniadanie i resztę rzeczy. Zaraz muszę iść do pracy. Wiesz, że cię kocham? Westchnął. Ja ciebie też, Misiek, ale nie mówmy Madzi, bo będzie zazdrosna. Zaśmiała się Wicia. Teraz towarzyszka przysiadła na łóżku. Jędrzej, popatrz na mnie. Poczekała, aż to zrobił. Zostawię otwarte drzwi, bo około jedenastej godziny przyjdzie pielęgniarka na zdjęcie szwów. Nie wystrasz się i nie próbuj nikogo zabić. Parsknął śmiechem. Jedzenie masz przy sobie na tym małym stoliku przy łóżku. Myślałam o herbacie w termos, ale może jak nabierzesz wprawy w korzystaniu z lewej ręki. Na razie masz chłodne napoje.
Napisz mi w ciągu dnia, co byś chciał na obiad, no kolację raczej. Postaram się wrócić jak najszybciej. I dzwoń, jak tylko poczujesz się nieco gorzej. Nie możesz dopuścić do sytuacji, że nie będziesz już w stanie się skontaktować. Słuchasz mnie? Patrzyła mu w oczy. Wicia, zaraz się rozpłaczesz. Idź już. Uśmiechnął się krzepiąco. Dam sobie radę. Czeka na ciebie Madzia i twoje kochane śrubki. To będzie dobry dzień, kochana. No leć. Odeszła, ale jeszcze się wróciła i pocałowała go w policzek. I nie zagaduj do pielęgniarki, dowiem się. Puściła mu oko i ostatecznie wyszła z pokoju. Magda kręciła się na warsztacie i wypatrywała Witki. Kiedy przed bramą przejechał pomarańczowy dżip, aż pisnęła z radości i pobiegła na plac. Witka! Zawołała. Magda! Uścisnęły się mocno. Nareszcie jesteś. Madzi świeciły oczy. Chodź, przywitaj się z tatą. Weszły do środka, a pan Mieczysław już na nie czekał. Było słychać was aż do biura, roześmiał się bardzo zadowolony. Magda gorzej przeżyła twoją nieobecność niż zawirowania miłosne. Oj, tato! Mycha śmiała się od ucha do ucha. Wicia, idź się przebrać i zaraz ci powiem co i jak. Jędrzej leżał i myślał. Myślał o tym, jak bardzo zmieniło się jego życie w ostatnim czasie. W zeszłym miesiącu nie zakładałby żadnej z tak poważnych rzeczy. Nagle odezwał się jego telefon. To był Barański, kolega ze studia. Od tamtej rozmowy w szpitalu z kierownikiem nie miał kontaktu z pracą. Jędrzej, jak się trzymasz, chłopie? Zdzichu? Jak dobrze cię usłyszeć. Naprawdę ucieszył się mężczyzna. Mów, co u ciebie. Słyszałem, że potrącił cię samochód. Rozmówca już spoważniał. Tak, to prawda. Jestem połamany. Ale w domu już jesteś, czy jeszcze w szpitalu? W domu. Ale z taką pielęgniarką to chyba coś innego trzeba ci w gips wsadzić, zarechotał tamten. O czym ty mówisz? Nie rozumiał Jędrek. Chłopie, takiej rozpierduchy u kierownika to jeszcze nikt nie zrobił jak ta twoja niunia. Teraz słuchającego całkiem zatkało i nagle przypomniało mu się, że Witka zaniosła zdjęcia do studia. Mówisz o Wici? To ona Witka jest? Rany, nie bądź zły, że chciałem jej wtedy te zdjęcia robić. Było na co popatrzeć. Postanowił udawać, że wie, o co chodzi. Widziałeś kiedyś przy mnie brzydką kobietę? Roześmiał się z cicha. Hehe, ale tę kieckę miała cudną. Szmaragd idealnie pasuje do jej urody. A jakie ona ma nogi, jeszcze do tego te szpile. Jędrzej zacisnął powieki. W życiu nie widział Wici w takim stroju. I ja ją na plan, a ona mi, że Jędrzej nie będzie zadowolony. Ale się zapędziłem. Sorry, stary, nie wiedziałem, że masz towarzyszkę. Nie ma sprawy, bo jakbyś się zapędził naprawdę, to nabiłaby ci limo. Widocznie nie było tak źle. Śmiał się.
A powiedz, co u kierownika było. Powiedziała, że nie będzie mnie denerwować, ale że wszystko załatwiła. I to jeszcze jak! Przyjechał akurat prezes. To wiesz, jak Pluciński się wtedy zachowuje. Zresztą jak nie ma prezesa, też głupieje. No i ja zaprowadziłem do niego tę twoją panią, a on nie chciał za nic nas przyjąć. I zrozum, chłopie, sama wcisnęła się przed biurko i tak mu nawstawiała, że nie będzie chorym pracownikiem pomiatał i że to są twoje zdjęcia, o które tak kipiał. On jej, że te zdjęcia masz sobie wsadzić. Uuu, kochany. Uczepiona biurka powiedziała, że jak nie weźmie karty i nie przekaże ci pozdrowień, to w tej chwili idzie ze mną do prezesa. Do prezesa! Pluciński ledwo powietrze łapał. Ekscytował się Zdzichu. No, wyobrażam sobie. Jędrzej był kompletnie rozbrojony. Cała firma o niej mówiła. Od ochroniarza, który się ślinił na jej widok, po Krzyśka. Opowiadał wszystkim, że miał tę przyjemność wskazać jej drogę. No cóż, inni też chętnie słuchali, jak pojechała z Plucińskim. Odprowadziłem ją na parking, a po powrocie byłem chwilowo celebrytą. Brakowało tylko rozdawania autografów, bo wywiady były. Roześmiał się na koniec. To takie przedstawienie mnie ominęło, westchnął mężczyzna. Jedno ci powiem na koniec, Jędrzej. Mała Andzia to do niej pikuś. Barański! To powrotu do zdrowia życzę. I kolega się rozłączył. Misiek odłożył telefon i przycisnął dłoń do czoła. Bestia. Tylko tyle przyszło mu do głowy na podsumowanie sytuacji. I to moja. Teraz już się uśmiechał. Była przerwa w pracy i dziewczyny piły kawę. Humory im dopisywały. Witka wreszcie była w swoim żywiole. Przykręć, odkręć, rozłóż, wyjmij, skręć. Teraz na widok wahacza do wymiany nie czuła już strachu. Od powrotu do Poznania była zdecydowana brać się z życiem za bary i nie bać się każdego cienia. Czuła się doceniana i potrzebna swoim przyjaciołom. Jędrzej w końcu stanie na nogi i wszystko wróci do normy. Ona będzie miała ukochaną pracę i może uda jej się tu osiąść na stałe. O, Jędrzej! Mycha pokazała przyjaciółce wyświetlacz. Pisze na grupie. Wicia szybko wyjęła smartfon. Wyglądam jak Terminator, napisał pod zdjęciem pokazującym jego bliznę na głowie po zdjęciu szwów. Roześmiały się w głos. Magda. Masz dobry humor, cieszę się. Misiek. Bo leżę i myślę o was. Magda. Witka, zdecydowanie mu się poprawia. Witka. Ja cię muszę ostrzec, Madzia. Magda. Przed czym? Witka. Przed jego łóżkiem. Nigdy się tam nie kładź. Misiek. Coś ty znowu wymyśliła. Witka. Ono ma jakieś moce. Kładziesz się i zaczynasz się spowiadać. Misiek. Ha, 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 ha. Magda. Mówisz, że nasz kolega zmienia profesję? Misiek. Co to, to nie. Dziewczyny parsknęły śmiechem. Magda. Wracamy do pracy. Pa. I po chwili każda już miała ręce zajęte.
Kamil był wściekły. Zakończyła się konferencja i został sam w dużej sali. Krążył po niej jak lew po klatce. Szlag jasny. Nic nie szło po jego myśli. Kto wszystko zepsuł, kiedy sprawa zaczynała się klarować? Magda. Po jaką cholerę pchała się na tę wiochę? Nie mogła jej już tam zostawić? Nie, to moja przyjaciółka, przedrzeźniał ją w myślach. Muszę ją ratować. Niech tylko Witka kichnie, a ona już leci. Teraz w siostrę miłosierdzia się bawi. Facet jej się wykoleił, to niech się nim zajmie, a nie Magdzie tyłek zawraca. Sytuacja wokół Kamila zaczynała się zaogniać i nie było mu do śmiechu. Znowu zaklął. Nie mógł sobie darować, że dał się namówić na tę inwestycję giełdową. Transakcja nie przyniosła oczekiwanego dochodu i teraz wisiał kupę szmalu Zarzecznemu. Taką ilość mógł spłacić jedynie oddając mu połowę warsztatu. A teraz wszystko idzie w łeb. Czas się kończy, a kumpel naciska. Stale wydzwania i dopytuje jak postępy. Jeszcze strasznie się wkurzył o tę akcję z napadem. Skąd Kamil miał wiedzieć, że w tej jędzy obudzi się nagle Walkiria? Że będzie skakała do jego kumpla, a do tego włączy się stary. Koszmar po prostu. Aż go zemdliło, jak usłyszał, że Magda przejrzała monitoring i że postać z kamer kogoś jej przypomina. Teraz musi bardzo ostrożnie planować kolejny krok, ale sęk w tym, że nie miał pojęcia, co zrobić. Wygląda na to, że Witka tam zostaje i to na długo. Myślał o tym, żeby pozorować kradzież narzędzi, czy wysyłać listy z pogróżkami, ale to wszystko zbyt ryzykowne. Miał plan w odwodzie, ale to już była najwyższa ostateczność i niosła za sobą duże ryzyko. Jeszcze musi czekać i obserwować rozwój spraw. I nagle go tknęło. Skoro Madzia tak bardzo uwielbia przyjaciółkę, to należałoby zrobić coś, co sprawi, że przestaną za sobą tak przepadać. I już wiedział co. Koniec odcinka dwudziestego. Choć Mariusz będzie miał naprawdę ciekawe wieści, to intryga Kamila skradnie cały show. Jest niezmordowany. Wszystko wskazuje na to, że osiągnął cel. Co dalej z trójką?